Cześć, ja jestem Kasiek Stasiek i dzisiaj spróbujemy znaleźć świnki, krówki. Świnki albo krówki, bo potrzebujemy żarcia. Znaczy, no ja mam tyle, nie? Cały stak pieczonych kurczaków, ale przydałoby się więcej. Bo to nam nie starczy na tydzień. W ogóle każdy sobie zrobił wakacje. Znaczy nie każdy, ale ja, Natalia i Szymon. Ym, ja właśnie tutaj przyszłam, yy, przyszłam na wakacje do mojego domku, do którego kiedyś miałam się przeprowadzić, ale jednak tego nie zrobiłam. A! Mam shifta, ej! No i spadam ja. Czekaj, noc się robi? Przecież dopiero co spało mi... A nie, czekaj chwilę. Po prostu jak spadam, to musiało mi się ciemniej zrobić przed ekranem. Co było dziwne. Dobra. Mam liny, mam liny. Jedną już zgubiłam linę. Gdzieś tutaj. Ale dobra. Nie będę teraz szukać liny, bo tylko tracę czas. Gdzie są te zwierzaki? Ostatnio tutaj chodziło parę. Po drzewach. Dosłownie. Zobaczymy może tam na dole zaraz. Dobra, idziemy tam. Bo skacząc po drzewach, to ja raczej nie znajdę yy, tutaj żadnych zwierzaków. Jest tutaj jakiś zwierzaczek? Cokolwiek? Cokolwiek? Halo. Jest tu jakiś zwierzaczek. I, i zaś jestem na drzewach. No. Jakim cudem to się stało? Au. Dobra. Jak zaraz tutaj nie znajdę e, żadnej świnki, żadnej krówki, to ja chyba wybuchnę. Jeszcze przed chwilą tutaj było. <laughs> Tutaj ich dużo całkiem. A i koniki, no.
I właśnie, bo tamtego konika nie, nie umiem znaleźć. Szukałam i nie umiałam znaleźć. Ale mam siodło, to mogłabym wziąć y, jakiegoś konika, nie? Są świnki, dobra. Bierzemy. Chodźcie za mną. No nie! I noc się zaś robi. Teraz nie zgincie, okej? Żeby żaden szkielet was nie strzelił, okej? Uważajcie. Bo ja się już wkurzę. Chodźcie. Szybciej. Szybciej. Co mam ziemniaka w ręce trzymać? Chodźcie. Ja jeszcze dla nich nie zbudowałam zagrody. Właśnie sobie z tego zdałam sprawę. I nie wiem, czy trafię stąd do domu. <laughs> Bo z zewnątrz to widać tylko i wyłącznie drzwi. No i może bambusy. Ale tutaj teraz nic nie widzę, nie? Nawet nie wiem, gdzie idę. Ale jak się zgubię, będzie lipa, ale... Pff, trudno. No chodźcie, świny. Wejdziemy na tą górę, okej? I zobaczymy, czy tam jest mój dom. Jak nie, to... nie wiem. Nie spadnij! Świnio jedna. Czemu siekierą kobieto? Powiedz, że tam nie spadła. Świniola. No jeju, co za głuptoki. Chodźcie tu. Co to tam świeci? A, pochodnia. Ra- chodźcie, chodźcie. To chyba gdzieś tutaj. Tak, bambusy są. To moja chata. Chodźcie. Szybciej. Szybciej chodźcie teraz. Uuu, albo... O nie. Kurde, co ja mam teraz zrobić? Przecież mam świnie. Chodźcie tu, zombiaki. Okej. Dobrze, że mnie zaatakowali wtedy, kiedy... No, przyszłam do domu. Idę spać, rano się wami zajmę. No chyba, że mi znikniecie i będzie lipa.
Świnki, żyjecie? Tak, żyjecie. Chodźcie. Drugi. Druga lina. Jedna, druga i git. Płoty. Chodźcie. Albo wiecie co? Tam to zrobimy. Chodźcie, chodźcie. Szybciej, szybciej, jeju. Świnie całe wolne jesteście jakieś. Wolniejszych świń nie widziałam. Będę chyba musiała dorobić płotków. Bo to będzie całkiem duża jakby zagroda. Taka jakby zagroda. No. To nie będzie taka jakby zagroda, tylko zagroda. Idę dorobić tych płotków, bo zaraz zwariuję. Czekaj, to z tego drewna było robione? Czy z ciemniejszego? Bo już się pogubiłam. A dobra, trudno. Jak z ciemniejszego, to trudno, trudno. Robimy więcej płotełków. Idziemy tam da-, dołożyć płotków. Ale to chyba nie było jednak te drewno. Ewidentnie nie. Dobra. Yy, sobie to zakrętasy takie. Takie u, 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 u. Kwiaty! Nie przeszkadzać. Dobra, już. Świnie. Oddawać mi linę, liny. Smycze. Dobra. Tutaj dywanik, tutaj dywanik. To wygląda w ogóle jak śnieg. Troszeczkę, popatrzcie. Świnie. Zaraz wam przyniosę żarcie. A ty, Enderman, nie tepaj się tak byle gdzie. Ej, co z, co z Endermanem jest tak? Teleportuje się, nie wiem. Ciągle, dosłownie. Tutaj mam ziemniaczki.
Wystarczyły dwa, ale no. Nie chciało mi się odliczać specjalnie dwóch ziemniaków. Chodźcie tu. Ziemniak, ziemniak. I bobo. Dzie- dzieciak jest? Jest dzieciak. Do widzenia. A może kurczaki też zrobię? Bo tutaj już jeden łazi. A dobra, co mi tam? Biorę ci kurczak. Dla was będę miała troszeczkę mniejszą tapetę taką. Oby lisy się do kurczaków nie dobrały. Bo będzie lipa. I to wielka. Patrzcie tu kurczak. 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 Dziwnie powiedziany, powiedzony kurczak. Dobra, serio nie mam więcej dywanów. Chyba będę musiała zacząć używać śniegu. Ale dobra, najpierw jeszcze poszukam owieczek. Oby gdzieś tutaj były. I jak znajdę kurczaczka, no to sobie go wezmę, nie? Ym, jeszcze jakaś owieczka, kurczaczek, cokolwiek? No i nagle świnie się pokazują wszędzie, no. No czemu się nie pojawiałyście, kiedy ja chciałam ten? Kiedy ja chciałam świnie? No chodź, owieczko. No jeju, gdzie ty jesteś? Zniknęła mi. O, tutaj są dwie. Tutaj i tutaj. I mamy. Wezmę nawet dwa kurczaki, bo mam w końcu dwie liny. Dziękuję. Czekaj, co to jest? Co tutaj było? Co tutaj chodziło? Krowa tam jest. Dobra. Oddawaj mi smyczkę. Idziemy też po krowę. Chodź tu, kurczak. Nie możesz mi odmówić pójście ze mną. Dobra, krówko, chodź tu. Chodź tu do mnie. Teraz mam... Jak ich tam doprowadzę już, no to będę musiała znaleźć jeszcze jedną krowę. Dobra, w końcu mam jaja. Troszeczkę jaj mam. Jajeczek.
Dobra. Szybciej, krowa, ja nie mogę. Dobra, schodzimy na dół, schodzimy na dół. Nie skaczemy i się nie zabijamy. Jak ostatnio, jak to zrobiłam, nie? Zrobiłam, tak spadło. Spadłam. Yy, nie miałam zbrojki i zginęłam. Czaisz, krowa? No. Mm, nie zerwij się z liny. O, szybko biegasz. Myślałam, że te zwierzaki minecraftowe są takie wolne i nie chcę iść, nie? Ale jak pobiegniesz bardzo, bardzo szybko, no to one ten... Je czołgasz po, pod, po podłodze, ale i tak się spuszczają z liny czasem. Co jest denerwujące. Więc jak biegać, to troszeczkę wolniej. Krowy, dacie radę tu wejść? No, dacie. Bo wy zawsze dajecie radę. Rady. Dobra. Idziemy. Woda. Nie ma tutaj miejsca na wodę. Spłyń. Chodźcie, krówki. Już niedaleko. To już tutaj za rogiem. <laughs> Ale rogu nie ma, więc nie za rogiem. A wy macie rogi, dobra. Tego nie było. Zaraz to po, po prostu naprawię i będzie wyglądać tak samo, jak wyglądało. Dobra. No i jeszcze drzewo te głupie. I zaś mi zabrakło. Niech to. Dobra. Teraz to już naprawdę nie mam drewna. Jeszcze zobaczę, ale chyba nie mam.
Najpierw może tutaj troszeczkę zabudujemy, żeby to tak nie wyglądało. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Całkiem ładnie to teraz wygląda. Według mnie. Idę zobaczyć, czy mam to drewno. Jak nie, to nie wiem co. Ja się chyba zamorduję. No nie! Nie ma. Serio. I muszę teraz iść i nazbierać drewna. Ja to jestem jednak ciapa jedna. Mogę sobie najpierw nazbierać drewna. A później dopiero budować. I później dopiero brać zwierzęta tam do zagród. A tak, to ja muszę się teraz męczyć z tym. Dobra, ostatnie drzewo i koniec. O ile starczy. Starczy, starczy. Tutaj mam jeszcze dwa, więc git jest. Na patyki idealne. <laughs> A wystarczy parę, parę patyków. Parę, parę, parę papieroska. <laughs> Dobra. Robimy deseczki, patyczki i coś tam. Za dużo chyba tego teraz zrobiłam. Dosłownie. Dobra. Coś zrobiłam za dużo patyków. Może pójdę spać. Zawsze światełko jakiś dzień dochodzi mi stąd i jest fajnie. Eee, dobra, idziemy tam. Do tych zwierzaczków. Trzeba to teraz zrobić szybciej. Nie wiem czemu, ale szybciej po prostu. Żeby tego nie robić długo.
No i płotek. Musiałeś mi to zrobić. Wypaść poza płot. Płotek wypadł poza płot. Nieźle. No i zaś muszę się wracać po dirta. Jeju, krowy, wy to widzicie. Ja ciągle biegam do skrzynki, do was. A wy nie chciałyście się mnie słuchać. Znaczy, no, niby się słuchały, bo przyszły za mną tutaj. Więc nie wiem, czemu mówię, że się nie słuchały. Dobra, zabudujemy tą dziurę i puszczamy krowę wolno. Krowy, nie możecie mi pomóc? Trzymajcie tego dirta i pomóżcie mi. Nie? No dobra. Sama to zrobię. Co za krowy. Mućki normalnie. I koniec. Serio? Nie macie już więcej dirta? Myślałam, że macie. Dobra, odsuńcie się, krowy. Dawać mi liny. Czy da się już rozmnożyć świnie? Ta, da się. A ty masz rosnąć. Mała, mała świnka. Jest tutaj... Tak, mamy. A jajka mamy? Ja nie mogę, serio, nie wzięłam tych jajek. Miałam wziąć jajka i zapomniałam. Dobra. To zaprowadzę zaraz tam kolejnego kurczaczka. Albo zrobię to poza odcinkiem i tyle. Bo już mi się nie chce. Szczerze. Zostawiacie łapki w górę, subskrypcję. Ej, w ogóle ja latam. Yy, no, widzimy się w kolejnym odcinku. Yy, bajo, jajo.